Pod hasłem zdrowia i bezpieczeństwa minęły dziewiąte już dni profilaktyki, które odbyły się w szkole podstawowej numer piętnaście. Udało się w nie zaangażować nie tylko uczniów, ale również całe rodziny. Jak co roku każdy z dni tygodnia poświęcony był innej tematyce. Różnorodność omawianych zagadnień podkreślały kolory koszulek, w które uczniowie i nauczyciele ubierali się w poszczególnych dniach.
Celem Dni Profilaktyki jest przekazanie dzieciom wiedzy i umiejętności, które pozwolą im na dokonywanie właściwych wyborów w życiu, unikanie niebezpieczeństw, promowanie zdrowego stylu życia, ale też uczenie takiego współżycia w społeczeństwie, prawidłowych relacji, rozwiązywania konfliktów, które się pojawiają w sposób pokojowy.
Uczniowie i nauczyciele piętnastki w ciągu całego tygodnia ugościli między innymi przedstawicieli policji, sądu, straży miejskiej, poradni psychologiczno-pedagogicznej, sanepidu i pielęgniarkę, którzy w formie pogadanek czy filmów przekazali uczniom cenne zasady postępowania. Które pogadanki najbardziej zapadły w pamięć uczniom?
Na pierwszym apelu e, spotkaliśmy się z, pa, e, z policjantami, opowiada, mówili nam o narkotykach, dopalaczach, e, jak się ich przestrzegać, żeby, na, żeby nie zażywać. Najbardziej mnie zainteresowało chyba spotkanie z panią z jakiegoś oddziału w Raciborzu. I też nam opowiadała o, do, o dopalaczach, że dzieci je też na, zażywają, żebyśmy też nie zażywali ich.
Dla mnie był y, właśnie jak był no kolor żółty.
I co to wtedy się działo?
Po prostu przyszli policjanci i nam uświadamiali te, co już mówiłam, narkotyki, jak są groźne.
Taką pracę, którą świadczy o tym, że y, y, papierosy na przykład są złe życiu, a sport to jest zdrowie.
Dziś podczas podsumowania całego tygodnia wszyscy założyli białe koszulki na znak mądrości, radości i szlachetnych zamiarów. Była to także okazja do tego, aby uczniowie przypomnieli sobie przesłanie minionego tygodnia. Do akcji udało się włączyć także rodziców, którzy wraz z dziećmi wykonali plakaty oraz formy przestrzenne promujące zdrowy styl życia.